Witajcie kochani. Jakiś czas temu miałem urodziny i dostałem piękny prezent od żony. Mój gramofon, który teraz sobie pięknie tutaj gra. I kupiłem już kilka płyt, z 5. I słuchajcie, im dłużej używam tego gramofonu, tym bardziej widzę taką jedną ciekawą rzecz, że muzyka grana na gramofonie wymaga ode mnie pewnego wysiłku, a zarazem daje pewną takie poczucie celebracji, że ja muszę kupić płytę, że muszę włączyć, muszę przełączyć tą płytę, muszę zadbać, wyczyścić i tak dalej. I zdałem sobie sprawę, słuchajcie, z tego, że muzyka w ogóle, bo ja bardzo lubię muzykę, słuchana na MP3, na różnych nośnikach i tak dalej, spowodowała, że ja straciłem właśnie to poczucie celebracji. Bo wszystko można włączyć w 5 sekund dosłownie. Pach, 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 muzyka jest. Można kupić ją przez internet bardzo, bardzo szybko. I w pewnym sensie traci się to poczucie takiej celebracji, które mam teraz. Nawet jak wchodzę do sklepu i rozmawiam z kimś o płycie, z którego roku jest, co mam zrobić i tak dalej, buduje się taka fajna relacja. Czegoś, czego nie ma w sklepie, jak nie wiem, no jak kupuję to przez internet, tak? Dlaczego o tym mówię? Bo zacząłem o tym myśleć właśnie, jak łatwo jest stracić to poczucie celebracji życia, celebracji małych rzeczy, właśnie przez to, że wszystko dostajemy od razu. Wszystko dostajemy w tym momencie. Wszystko możemy kupić przez internet. Ja nie mówię, że to jest źle. Dobrze jest kupić rzeczy przez internet, które ułatwią nam życie. Ale bardzo ważne jest, przynajmniej dla mnie, żeby tak uważać, żeby nie stracić tego momentu właśnie tej celebracji, jak w tej muzyce. Chyba tak samo jest w życiu duchowym, słuchajcie, że też czasami mam wrażenie, że tak próbujemy już przyspieszać pewne rzeczy, że wszystko dzieje się bardzo, bardzo szybko. Nawet jakąś formę takiego przeżycia duchowego, jakiegoś takiego uzdrowienia wewnętrznego naszego serca, czy uzdrowienia, czy wyjścia z jakichś poważnych grzechów, że chcemy, żeby się działo szybko, że nie ma w nas cierpliwości. A wydaje mi się, że to często jest bardzo poważny i długi proces. I w pewnym sensie powinniśmy go celebrować. Celebrować nawet najmniejsze kroki, najmniejsze zwycięstwa w naszym życiu duchowym. To, co jest takie w nas po prostu malutkie nawet, jakieś małe zwycięstwo. Żebyśmy się po prostu cieszyli. Cieszyli życiem i cieszyli każdą małą rzeczą, którą wygrywamy z Panem Bogiem. Wracając do muzyki, słuchajcie, dzisiaj jak posłucham tego, to będę musiał znowu zmienić płytę. Będę musiał włożyć tą do środka i znowu wybrać sobie następną. I cały ten proces pozwala mi niejako też wrócić do pewnych uczuć, które już gdzieś zniknęły. Zniknęły we mnie, ponieważ świat się zmienił. A tu mam wrażenie, że pojawiają się we mnie też jakieś takie wspomnienia dobre.
I chyba to też daje ten taki moment zatrzymania się, że jesteśmy w stanie wrócić do tego, co piękne w naszym życiu. I tego Wam życzę. Życzę Wam dobrej drogi z Bogiem, takiej powolnej, ale cierpliwej i żebyśmy cieszyli się każdym małym krokiem, każdym małym zwycięstwem, ale też cieszeniem się właśnie takimi małymi rzeczami jak gramofon i inne takie rzeczy. No i niech ten duchowy gramofon też dobrze nam gra w naszym życiu. Może warto zamienić, nie wiem, jakieś szybkie nośniki na taki troszkę wolniejszy gramofon w naszym życiu duchowym, żeby zacząć naprawdę żyć z Panem Bogiem tu, gdzie jesteśmy w tym momencie. I iść powoli, ale iść wraz z Nim. Dobrego dnia.